No dawaj, dawaj.
O kurwa. Ale się wkurwiłem przez. Spokojnie. O kurwa. Ja pierdolę. O ty. Kurwa.
W końcu, nie? Coś konkretnego będzie.
Ale jazda.
Jak już widziałem o tam. Taki no jest.
Teraz to jest coś konkretnego.
Wielki nawet.
Lustrze.
<laughs> Walczy. Co to może być?
Karp.
Karp.
Tylko że to jest lustrze, nie? No jest takie kopaj sił.
O kurwa, ty. <laughs> Wielki. <laughs> Myślałem, że mniejszy trochę. Skurwysyn.
Dobra, weź teraz jakoś chwyć podbierak.
No.
Tak wiesz, i wsadź go w wodę, ale tak, żeby, yy, no, żeby go nie widział. Utop go, utop go, utop go w wodzie. O to, to, to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
No. Dawaj go przyciągnij.
Już teraz jest nasz. Już teraz jest nasz. Już teraz jest nasz. Uwaga.
<laughs> Ale jebany, wielki.
To.
<laughs>
Już dostał powietrze, już dostał powietrze. No, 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 no. Daniel, trafiaj. Trafiaj.
No siedzi.
Dobra.
Kurwy syn. Bierz.
O, kurwa.
<laughs>
O ty, ty, ty. Spokojnie, spokojnie.
Waży, nie?
Spokojnie, malutki. Spokojnie. Tylko spokój cię uratuje.
O kurwa. Tylko spokój. Kręciłem. Chłopie, zobacz.
Ile on może ważyć?
Patrz.
Skurwysyn. Nabity, nie?
O, straszne. Oj, spokój, spokój, spokój. Patrz.
No.
Poczekaj. O.
No. <laughs> No.
Masakra. To będziemy mieli co Tomkowi pokazać, nie?
Dobry jest. No.
Coś pięknego. Naprawdę. Sztuka zajebista.